Witam wszystkich. Taki szybki, krótki filmik a propos fajnego urządzenia, które wpadło mi w ręce. Urządzenie wygląda tak. Jest to urządzenie firmy Parkside. Wiem, wiem, to nie jest kanał <laughs> budowlany, tylko wędkarski. Natomiast zaraz Wam wyjaśnię, do czego to służy i zobaczycie, jaka to fajna rzecz. Firma Parkside, jest to lidlowska firma, można to kupić w Lidlu, ja akurat właśnie stacjonarnie to zakupiłem, ale można kupić to też w internecie. Pod filmem jak zwykle będziecie mieli linki do wszystkich tych gadżetów, które tutaj wykorzystałem. Wielu z nas oczywiście też posiada narzędzia firmy Parkside do takiego domowego majsterkowania. Ja mam ich kilka, nie narzekam, bardzo fajnie się sprawują. Jak wiadomo, do narzędzi potrzebne są baterie akumulatorowe. Ja osobiście posiadam takie dwie. Te są o mocy dwóch amperogodzin. I teraz pokażę, do czego służy nam taki adapter. Tworzy on nam z baterii tak naprawdę tak jakby e, dwa urządzenia. Pierwsze to jest latarka. Zaraz tylko się odpali. I powiem Wam szczerze, że bardzo fajnie daje ta lampka. Do czego może się przydać? A już sobie możecie sami dopowiedzieć. Na kempingi, pod namioty, e, nawet do oświetlenia szczytówki. Bardzo fajna sprawa. Stawiamy gdzieś, oświetlamy szczytóweczkę nocą i widzimy e, brania. Kolejną rzeczą, zgaszę już tą lampeczkę. Kolejną rzeczą, jaka jest, to pełni to też funkcję powerbanka. Możemy sobie tutaj podpinać jakieś dowolne urządzenia, czy też na rybkach, jak jesteśmy. Proszę, już tutaj pokażę. Podładować sobie telefon. Oczywiście także musimy przycisnąć, aby się uruchomiło. I już mamy ładowanie. Także jak widzicie, świetne urządzonko. I teraz kilka takich technicznych spraw. Słuchajcie, co najlepsze jest, na tej baterii dwie amperogodziny lampka świeci ponad dwadzieścia godzin. Są też w Lidlu dostępne baterie cztery amperogodzin i tam, z tego co widziałem na YouTubie, test takiej lampki wychodził około czterdziestu pięciu godzin stałego świecenia. Także wyobraźcie sobie nocne zasiadki, oświetlenie szczytówki, czy też oświetlenie terenu. Oczywiście jak mamy więcej baterii, możemy sobie takich adapterów dokupić więcej, oświetlić sobie teren. Proszę bardzo, naprawdę ona mocno świeci. Koszty, koszt tego adaptera to jest czterdzieści złotych. Koszt baterii e, tej dwie amperogodziny to jest koszt sto złotych. Ta większa bateria cztery amperogodziny Kosztuje chyba sto siedemdziesiąt złotych. No, odsyłam oczywiście do linków. I teraz w porównaniu na przykład do tego, jakbyśmy mieli użyć jakiegokolwiek powerbanka i sami wiemy, ile powerbanki się ładują, to szybka ładowarka, którą też możemy dokupić, a taka ładowarka kosztuje sześćdziesiąt złotych, ładuje taką baterię w godzinę. Szykujemy sobie takich kilka baterii. Oczywiście jeżeli posiadamy, jeżeli nie, myślę, że bateria sto złotych z ładowarką w sumie wynosi sto sześćdziesiąt złotych, adapter to wynosi dwieście złotych i mamy bardzo fajną, bardzo fajnego powerbanka z lampeczką. Tutaj możemy sobie oczywiście mocować na jakiś pasek. No mnie to urządzonko ujęło. Trzeba powiedzieć, Parkside ma świetne pomysły. Ciężko to znaleźć u innych y, konkurentów. Także myślę, że taki filmik się przyda. Życzę udanych zasiadek nocnych i do zobaczenia nad wodą oraz w kolejnym filmie.